Dotychczas szczecińska Łasztownia kojarzyła nam się głównie z przemysłem i produkcją. Teraz ten teren wybitnie postindustrialny będzie gospodarowany w zupełnie inny, bardziej rekreacyjny sposób. Kto będzie inwestować? Potencjalni chętni mogli zwiedzić miejsce w niedzielę.
Chcę pokazać dwie rzeczy. Po pierwsze, pokazać obraz historyczny tego terenu rzeźni, która znajduje się na Łasztowni, a w drugim przypadku chcemy pokazać teren inwestycyjny, gdyż te wszystkie budynki, które tutaj Państwo dzisiaj widzieli, są wystawione na sprzedaż i faktycznie chcemy zainteresować potencjalnych kupców.
Produkcji ciężkiej raczej na Łasztowni już nie będzie, będzie za to kultura, sztuka, restauracje, galerie i hotele.
Tereny, na których stoimy, dla nich jest przygotowany plan zagospodarowania przestrzennego i on de facto decyduje, co może tutaj się znaleźć. Przewidziane są tutaj usługi z zakresu usług, hoteli, rekreacji szeroko pojętej, natomiast w coraz większym stopniu, szczególnie na terenach historycznych, pozamykana jest możliwość prowadzenia działalności składowej czy jakiejkolwiek produkcyjnej.
Zarówno inwestorzy, jak i mieszkańcy Szczecina mogli w niedzielę podziwiać miejsce, które na co dzień jest raczej trudno dostępne. Łasztownia zaciekawia architekturą, wymaga jednak dużych nakładów finansowych. Budynki wymagają odnowienia, jednak gdy zostaną dobrze zagospodarowane, będą zachwycać. Jedną z pierwszych firm, która będzie inwestować na Łasztowni, jest C S L Nationale Spedition, które wykupiło budynek po dawnej rzeźni.
Przewidujemy, że będzie kino i dzisiaj już w tym kinie za chwilę będą pierwsze zdjęcia z ucieczki na północ Andrzeja Fadera. I w tym kinie będzie, będzie miejsce do nauki, do różnych spotkań, do galerii. Oprócz tego będzie kubryk literacki, będzie restauracja La Stadia, gdzie chcielibyśmy promować naszą lokalną kuchnię ze szczecińskim paprykarzem, szczecińskimi piernikami.
Widać więc wyraźny zwrot w kierunku sztuki i tożsamości Szczecina. Na Dniu Otwartym nie mogło więc zabraknąć reprezentantów miejskich instytucji kulturalnych. Wydarzenie uświetnił krótki koncert muzyków Filharmonii Szczecińskiej. Filharmonia nie wyklucza, że gdy Łasztownia będzie już odnowiona i zagospodarowana, przygotuje tu koncert z dużym rozmachem. Instytucja rozpoczyna właśnie jesienny sezon.
Filharmonia pokazuje to, co ma najlepszego, ale w skali mikro, bo oczywiście trudno zaprezentować całą orkiestrę. Myślę, że przyjdzie taki moment, kiedy już Łasztownia będzie w pełnej krasie i rzeczywiście zabrzmi tu orkiestra symfoniczna. Zamierzamy wychodzić jak najbardziej w przestrzenie miejskie i myślę, że nie może nas zabraknąć w tak przepięknym miejscu, jakim jest Łasztownia.
Tereny poprzemysłowe są idealną scenerią filmową. Na Łasztowni od kilku tygodni trwają zdjęcia do filmu Wielka Ucieczka na Północ.
Mamy jedną trzecią filmu za sobą, trwają zdjęcia dzisiaj też. Zostaliśmy tutaj zaproszeni na Łasztownię przez Laurę Hołowacz, panią prezes, która stawia to miejsce na nogi, mówiąc językiem potocznym. Mamy dużo wspólnego, ponieważ ja w swoim filmie mam wątek, Mam tożsamość dla tego miejsca.
Łasztownia to z pewnością miejsce interesujące, zarówno pod względem inwestycyjnym, jak i kulturalnym czy historycznym. Jeśli teren zostanie odpowiednio zagospodarowany, za kilka lat może być prawdziwą wizytówką naszego miasta.